Teraz będzie startowała Luiza z Mandalą. Będziemy obserwować start owczarka belgijskiego odmiany Tervuren. A przed chwilą pies, którego występ też widzieliśmy, krótko, pies krótkowłosy, to również była rasa owczarek belgijski, owczarek belgijski, lecz innej odmiany, odmiany krótkowłosej. Ten piesek, który za chwilę wystartuje, również jest owczarkiem belgijskim, lecz odmiany długowłosej. Szykuje się do startu Magda z Jodą, później Magda z Laryksem, Marta z Czech, Martyna z Toronto.